Bardzo proszę w takim razie.
Dziękuję bardzo, panie profesorze. Chciałem również podziękować organizatorom za możliwość wystąpienia i podzielenia się z państwem kilkoma uwagami na temat pewnych problemów interpretacyjnych, które występują na tle przepisów ustawy o utrzymaniu porządku i czystości w gminach, które dotyczą, czy na tle tych przepisów, które odnoszą się w jakiś sposób do procedur udzielania zamówień publicznych. W pierwszej kolejności odniosę się może do zagadnień związanych... Słucham? Słabo słychać, dobrze, to będę starał się być bardziej głośny. A więc w pierwszej kolejności postaram się odnieść do kwestii związanych z zadaniami dotyczącymi budowy, utrzymania i eksploatacji regionalnych instalacji do przetwarzania odpadów. Oczywiście wychodząc od pewnych takich założeń najbardziej ogólnych, należałoby wskazać, że oczywiście te zadania stanowią kategorię zadań własnych jednostek samorządu terytorialnego, zadań z zakresu gospodarki komunalnej, które są objęte wynikającą z ustawy o gospodarce komunalnej, czy też co do zasady są objęte wynikającą z ustawy o gospodarce komunalnej swobodą decydowania gmin o sposobie prowadzenia i formach organizacyjno-prawnych gospodarki komunalnej, a także określoną ramami tej ustawy w artykule 3 pewną swobodą w zakresie decydowania o sposobie powierzenia wykonywania tego typu zadań podmiotom zewnętrznym. Wtedy, kiedy gmina nie zdecyduje się, aby wykonywać te zadania we własnym zakresie. I tak przepisy o regionalnych instalacjach, czy przepisy dotyczące powierzania zadań z zakresu budowy, utrzymania, eksploatacji regionalnych instalacji do przetwarzania odpadów komunalnych ograniczają tą swobodę. W pierwszej kolejności ograniczają ją poprzez nakaz powierzenia wykonywania tych zadań podmiotom zewnętrznym, przedsiębiorcom, w jednym z trybów określonych tutaj w artykule 3a ustęp 1 ustawy o utrzymaniu porządku i czystości w gminach. I ograniczają ją także w ten sposób, że zawierają węższy katalog procedur powierzania tego typu zadań, niż to wynika z ustawy o gospodarce komunalnej. Odstąpienie od tego nakazu możliwe jest w sytuacji, kiedy w jednej z tych procedur, czyli czy to w procedurze uregulowanej ustawą o partnerstwie publiczno-prywatnym, czy też ustawą o koncesji na roboty budowlane lub usługi, czy też procedurą przetargową z ustawy Prawo zamówień publicznych nie uda się wyłonić wykonawcy tego typu zadania. Przy czym w przypadku przetargów, które, jak sądzę, będą jednak najczęstszą formą próby wyłaniania wykonawców zadań z zakresu funkcjonowania regionalnych instalacji przetwarzania odpadów, ustawa posługuje się określeniem w artykule 3a ustęp 2, że przetarg ten zakończył się wynikiem negatywnym. I tu powstają pierwsze dość istotne wątpliwości interpretacyjne. Po pierwsze, prawo zamówień publicznych nie posługuje się w ogóle takim określeniem jak wynik negatywny. W związku z tym powstaje pytanie o właściwe rozumienie tego określenia na gruncie ustawy o utrzymaniu porządku i czystości w gminach. Niewątpliwie za ten wynik negatywny należałoby uznać powstanie sytuacji będącej podstawą do unieważnienia postępowania. Postępowanie o udzielenie zamówienia publicznego jest oparte na takiej zasadzie, że jeżeli dojdzie do wszczęcia postępowania, to postępowanie musi być prowadzone w celu zakończenia go umową, a więc w celu udzielenia zamówienia i wyjątkowo dopuszczalną sytuacją jest, czy wyjątkowo dopuszczalną wyjątkiem od tej sytuacji jest właśnie zaistnienie podstawy unieważnienia postępowania. A więc w odróżnieniu od przetargów na przykład regulowanych przepisami kodeksu cywilnego nie ma tutaj możliwości jakiegoś zastrzegania w warunkach przetargowych, możliwości na przykład zakończenia postępowania bez wyboru którejkolwiek z ofert. A więc biorąc pod uwagę tą zasadę, nie mamy wątpliwości, że tym wynikiem negatywnym przetargu, o którym mówi artykuł 6 3a ustęp 2, jest sytuacja zajścia podstawy unieważnienia postępowania. Tutaj na marginesie należałoby wskazać, że w obecnym stanie prawnym unieważnienie postępowania jest w zasadzie domeną zamawiającego. W odróżnieniu od regulacji, które obowiązywały uprzednio, obecnie Krajowa Izba Odwoławcza czy Sąd Powszechny nie może w wyroku nakazać unieważnienia postępowania. Ta kompetencja została mu odebrana. W związku z tym w obecnym stanie prawnym Krajowa Izba Odwoławcza i jej kompetencje w zakresie unieważnienia postępowania zostały ograniczone do weryfikowania prawidłowości decyzji zamawiającego, a więc oceny tego, czy czynność zamawiającego polegająca na unieważnieniu postępowania była zgodna z prawem. Natomiast nie ma już obecnie możliwości unieważnienia postępowania w drodze wyroku Krajowej Izby Odwoławczej na podstawie zarzutów odwołania, czy z urzędu, jak to było w poprzednim stanie prawnym.
Natomiast kolejnym zagadnieniem, które może tutaj budzić wątpliwości w odniesieniu do tej kategorii pojęciowej wyniku negatywnego przetargu, jest próba odpowiedzi na pytanie, czy wynik negatywny przetargu to też będzie unieważnienie umowy w sprawie zamówienia. Prawda? Więc przechodzimy jeden etap dalej. Postępowanie zakończyło się zawarciem umowy, ale zawarcie umowy nastąpiło z na tyle rażącym naruszeniem przepisów prawa zamówień publicznych, że zaistniała podstawa do unieważnienia tej umowy i następnie dochodzi do unieważnienia umowy w drodze konstytutywnego wyroku Krajowej Izby Odwoławczej lub ewentualnie Sądu Powszechnego. Moim zdaniem sytuacja zaistnienia podstaw do unieważnienia umowy w sprawie zamówienia nie jest objęta pojęciem wyniku negatywnego przetargu w rozumieniu artykułu 3a ustęp 2. W tej sytuacji dochodzi bowiem do zawarcia umowy i jest to zakończenie przetargu z tym, powiedzmy, założonym wynikiem, z tym, że umowa, czy z tym, że do zawarcia umowy dochodzi z rażącym naruszeniem przepisów prawa zamówień publicznych. W związku z tym nie jest to sytuacja zakończenia postępowania z wynikiem negatywnym. Taka umowa, mimo tego, że zostaje zawarta z rażącym naruszeniem przepisów ustawy, funkcjonuje w obrocie prawnym, powoduje skutki do momentu jej ewentualnego unieważnienia wyrokiem właściwego organu orzekającego, przy czym wtedy to unieważnienie ma skutek od momentu zawarcia umowy. A więc tą sytuację, czyli sytuację ewentualnego zaistnienia podstaw do unieważnienia umowy w sprawie zamówienia publicznego i następnie jej unieważnienia, uważam, że nie mieści się w kategorii wyniku negatywnego, o którym mówi przepis artykułu 3a ustęp 2. Jednocześnie należy pamiętać o tym, że możliwość realizacji przez gminy w sposób samodzielny zadań polegających na budowie, utrzymaniu i eksploatacji regionalnej instalacji do przetwarzania odpadów komunalnych w związku z negatywnym wynikiem przetargu powstanie niezależnie od tego, czy zamawiający ponosi jakąś winę w nastąpieniu tego negatywnego wyniku. A więc niezależnie od tego, czy konieczność unieważnienia przetargu wynika z okoliczności, za które zamawiający nie ponosi odpowiedzialności, czy też wynika z okoliczności zawinionych przez zamawiającego, na przykład istotnego naruszenia reguł ochrony konkurencji w postępowaniu, które miało wpływ na wynik postępowania o udzielenie zamówienia, to istnienie faktycznej podstawy do unieważnienia postępowania oznacza zaistnienie tego wyniku negatywnego i możliwość przejścia przez jednostkę samorządu terytorialnego w kierunku możliwości samodzielnego wykonywania tych zadań. A więc ustawodawca tutaj w żaden sposób nie powiązał ewentualnego zawinienia zamawiającego w samym unieważnieniu postępowania z jakimś ograniczeniem w zakresie możliwości następnie samodzielnego wykonywania tych zadań w oparciu o własne gminne jednostki organizacyjne, samorządowe zakłady budżetowe czy też spółki gminne. Kolejnym elementem, do którego chciałbym się odnieść, jest już element z obszaru przetargów na odbiór odpadów komunalnych. Otóż pewne wątpliwości interpretacyjne może budzić wskazanie w artykule 6d ustęp 1 na organ wykonawczy gminy jako organizatora przetargu, jako podmiot, na którym spoczywa obowiązek zorganizowania przetargu. Otóż przepis ten może budzić wątpliwości co do możliwości różnych organizacji procesu udzielania zamówienia publicznego, które wynikają z regulacji prawa zamówień publicznych. Nie chodzi mi tu o sytuację klasyczną, w której jako zamawiającego wskazujemy gminę jako jednostkę samorządu terytorialnego, a tym samym wójt, burmistrz, prezydent miasta spełnia warunki uznania go za kierownika zamawiającego w rozumieniu ustawy Prawo zamówień publicznych. Natomiast chciałbym tu wskazać na pewien problem, który może wynikać w sytuacji troszkę innego zorganizowania procesu udzielania zamówienia, mianowicie wskazanie jako instytucję zamawiającą jakiejś gminnej jednostki organizacyjnej, samorządowego zakładu budżetowego czy też jednostki budżetowej. Oczywiście jest to kwestia dość sporna w doktrynie prawa zamówień publicznych. Część przedstawicieli odrzuca tutaj możliwość przyznania statusu zamawiającego jednostkom organizacyjnym, które nie posiadają osobowości prawnej. Niemniej jednak alternatywny pogląd, za którym się opowiadam, uznaje także możliwość przyznania statusu zamawiającego takim podmiotom chociażby jak samorządowe zakłady budżetowe. Wynikać by to miało między innymi z faktu, że artykuł 3 ustęp 1 punkt 1 ustawy Prawo zamówień publicznych wprost odsyła do całego katalogu jednostek sektora finansów publicznych, w tym do takich elementów tego katalogu jak samorządowe zakłady budżetowe czy też jednostki budżetowe. Także przyjmując to założenie, czyli założenie o możliwości przyznania statusu zamawiającego także samorządowym zakładom budżetowym, na przykład wyspecjalizowanym w procesie gospodarki odpadami, powstaje problem tego rodzaju, że zakłady takie czy jednostki takie z reguły mają inną osobę, którą powinniśmy uznać za kierownika zamawiającego niż wójt, burmistrz, prezydent miasta. W związku z tym powstaje kwestia, czy to sformułowanie zawarte w artykule 6d ustęp 1 o organie wykonawczym gminy jako podmiocie obowiązku zorganizowania przetargu. Tu od razu wskażmy sobie, że ustawa Prawo zamówień publicznych również nie zna takiego pojęcia jak organizowanie przetargu, tylko jest mowa o przygotowaniu postępowania, postępowaniu i tak dalej. Także tutaj należałoby też zwrócić uwagę na pewne takie daleko idące rozbieżności w zakresie podstawowych pojęć pomiędzy tymi przepisami ustawy o porządku i czystości w gminach, które odnoszą się, czyli w jaki sposób nawiązują do ustawy Prawo zamówień publicznych, a właśnie samej ustawy Prawo zamówień publicznych. Powstaje więc pytanie o znaczenie tego prawnego obowiązku organizowania przetargu przez organ wykonawczy gminy. Otóż uważam, że należałoby ten przepis interpretować w ten sposób, że nie stoi on na przeszkodzie uczynieniu gminnej jednostki organizacyjnej samodzielnym zamawiającym w postępowaniu o udzielenie zamówienia w zakresie odbioru odpadów komunalnych. Tutaj należałoby jeszcze rozważyć, czy odnieść się do treści artykułu 18 ust. 3 Prawa zamówień publicznych, gdzie jest mowa o tym, że przygotowanie i przeprowadzenie postępowania o udzielenie zamówienia na podstawie przepisów odrębnych może być też zastrzeżone dla innego organu niż kierownik danego zamawiającego. Moim zdaniem jednak nie można tego przepisu artykułu 6d ustęp 1 uznać za przykład takiego właśnie przepisu odrębnego. Z racji, po pierwsze, mam tu do czynienia z bardzo lakonicznym brzmieniem tego przepisu, no i w swojej treści nie odnosi się on do sytuacji jakiegoś wskazywania innego organu na miejsce kierownika zamawiającego, jeżeli tym zamawiającym miałaby być gminna jednostka organizacyjna. Ja bym jednak zaproponował taką interpretację tego przepisu, że jeżeli dana gmina zdecydowałaby się na wprowadzenie takiego rozwiązania organizacyjnego w zakresie procesu udzielania zamówień, które polegałoby na wskazaniu na przykład zakładu budżetowego jako samodzielnego zamawiającego, w tym momencie moglibyśmy dokonać takiej wykładni, że po prostu organ wykonawczy gminy ma obowiązek korzystać ze swych ustawowych albo statutowych, to jest wynikających ze statutu danej jednostki organizacyjnych kompetencji wobec tych jednostek, wobec ich kierowników w celu doprowadzenia do przeprowadzenia postępowania o udzielenie zamówienia we właściwym trybie i we właściwy sposób. Drugim problemem, o którym tutaj już była mowa wczoraj, jest problem o dość ogólnym charakterze, mianowicie problem dopuszczalności w świetle obecnej regulacji prawnej, a raczej w świetle rozlicznych wątpliwości interpretacyjnych, która budzi ta regulacja prawna, problem dopuszczalności bezprzetargowego organizowania przez gminy odbioru odpadów komunalnych za pomocą własnych gminnych jednostek organizacyjnych w tym sektorze odbioru odpadów od właścicieli, od mieszkańców. Tutaj oczywiście źródłem tych problemów interpretacyjnych jest brak w regulacji artykułu 6d Unormowania analogicznego w swojej treści do omawianego wcześniej już artykułu 3a ustęp 2. Artykuł 6d ustęp 1 ma właśnie takie lakoniczne brzmienie wskazujące tylko na organ wykonawczy gminy jako podmiot obowiązku zorganizowania przetargu, nie wskazując nawet na niejako beneficjentów tego przetargu. Dopiero w innych przepisach ustawy jest wskazane, że przeprowadzenie przetargu jest związane z zamiarem powierzenia wykonania zadania przedsiębiorcy. Oczywiście przyjmując tą lansowaną przez ministerstwo koncepcję niemożności zorganizowania w tym obszarze odbioru odpadów za pomocą gminnych jednostek organizacyjnych, musimy się godzić z koniecznością przeprowadzenia przetargu do skutku, prawda? Jeżeli pierwszy z przetargów nie powiódłby się, przyjmując tą koncepcję niemożności działania w tym obszarze gminnych jednostek organizacyjnych, musielibyśmy następnie znów powtarzać ten przetarg. Powstaje pytanie, czy może interpretacja innych przepisów ustawy pomogłaby nam jakoś próbować rozstrzygnąć tą wątpliwość. I tak w pierwszej kolejności chciałbym się odnieść do artykułu 6f ustęp 2, który przewiduje obowiązek zorganizowania przetargu w sytuacji rozwiązania umowy na odbieranie odpadów komunalnych. Ale znowu, w swoim literalnym brzmieniu ten przepis dotyczy tylko rozwiązania uprzednio już zawartej umowy w sprawie zamówienia. Powstaje tutaj pytanie, co należy znów rozumieć pod tym pojęciem rozwiązania umowy. To jest troszkę taki dylemat jak przy tym wyniku negatywnym przetargu. Otóż z pewnością przypadkami rozwiązania umowy w rozumieniu artykułu 6f ustęp 2 będzie wyjątkowa i myślę mało prawdopodobna w dziedzinie gospodarki odpadami sytuacja odstąpienia przez zamawiającego od wykonania umowy na podstawie artykułu 145 Prawa zamówień publicznych, wtedy kiedy wykonanie umowy miałoby z jakichś przyczyn nie leżeć w interesie publicznym i czego nie można było przewidzieć w chwili zawarcia umowy. Natomiast sądzę, że o wiele częstszą podstawą powstania tej sytuacji rozwiązania umowy o odbieranie odpadów, a tym samym powstania tutaj już bez wątpliwości obowiązku przeprowadzenia kolejnego przetargu, byłaby sytuacja rozwiązania tej umowy przez zamawiającego lub wykonawcę na podstawie którejś z podstaw określonych w przepisach kodeksu cywilnego.
Tutaj oczywiście należałoby pamiętać o tym, że wykonywanie zamówień publicznych jest przede wszystkim domeną regulacji prawa cywilnego. Oczywiście są tam pewne ograniczenia o charakterze publiczno-prawnym, których główną funkcją jest zapobieganie takiej zmianie umowy, że można by łatwo wypaczyć czy obejść wyniki postępowania. Natomiast nie ulega wątpliwości, że same umowy w sprawie zamówień publicznych mają charakter cywilnoprawny. W związku z tym określone w kodeksie cywilnym podstawy odstąpienia od umowy, czy też jej wypowiedzenia zarówno przez zamawiającego, jak i wykonawcę mogą być tymi przypadkami rozwiązania umowy, o których mówi artykuł 6 ustęp 2, za czym idzie obowiązek przeprowadzenia przetargu. Znowu stajemy przed dylematem związanym z unieważnieniem umowy w sprawie zamówienia. Poprzednio doszliśmy do wniosku, że unieważnienie umowy w sprawie zamówienia nie jest sytuacją, którą powinniśmy obejmować pojęciem wyniku negatywnego. Tutaj również uważam, że następcze unieważnienie umowy w wyniku konstytutywnego wyroku Krajowej Izby Odwoławczej czy Sądu Powszechnego nie będzie przypadkiem rozwiązania umowy z artykułu 6f ustęp 2, za którym idzie obowiązek przeprowadzenia przetargu. Znowu należałoby wskazać, że samo unieważnienie umowy jest dość odmienną sytuacją jednak od rozwiązania umowy w przypadku odstąpienia od niej czy wypowiedzenia. Jest to sytuacja, gdzie niejako poza stronami na podstawie konstytutywnego wyroku właściwego organu dochodzi do unieważnienia umowy ze skutkiem od momentu jej zawarcia. Aczkolwiek tutaj w tym przypadku artykułu 6f ustęp 2 jest szczególnie trudno odpowiedzieć właśnie na pytanie, czy unieważnienie umowy będzie też przypadkiem rozwiązania umowy. Należałoby się właśnie zastanowić nad ratio legis tego przepisu, czy zamiarem ustawodawcy nie było czasem także objęcie tej sytuacji pojęciem rozwiązania umowy. Aczkolwiek, tak jak sobie wskazaliśmy, niewątpliwie sytuacja unieważnienia umowy jest jakościowo zupełnie inną sytuacją od odstąpienia czy wypowiedzenia umowy. Dalej, pozostając w tym temacie, należałoby się odnieść ewentualnie także do przepisów sankcjonujących, w szczególności do artykułu 9z ustęp 4, który dotyczy, czy który określa sankcje za niewykonanie obowiązku przeprowadzenia przetargu. Ale również w tym przypadku przepis ten może być zinterpretowany w ten sposób, że Dotyczy on sytuacji powierzenia wykonywania zamówienia przedsiębiorcy w trybie bezprzetargowym czy z jakimś bardzo istotnym naruszeniem przepisów ustawy. I przy przyjęciu takiej interpretacji przepis ten nie będzie nam również przesądzał o dopuszczalności czy braku dopuszczalności funkcjonowania w tym obszarze, w tym sektorze gminnych jednostek organizacyjnych. Również warto wskazać, że przepis artykułu 9k odnoszący się bezpośrednio do gminnych jednostek organizacyjnych i wskazujących na sankcje, jakie są adresowane właśnie wobec gminnych jednostek organizacyjnych, również nie odnosi się do sytuacji ewentualnego działania gminnej jednostki organizacyjnej właśnie w tym sektorze odbioru odpadów, który dotyczy właścicieli nieruchomości zamieszkanych. Reasumując, należałoby się także odwołać do najbardziej ogólnego przepisu, który jest interpretowany jako przepis czyniący gminy odpowiedzialnymi za zorganizowanie i funkcjonowanie systemu postępowania z odpadami komunalnymi, a więc przepis artykułu 3 ustęp 2. W związku z tym uważam, że możliwe jest zajęcie akceptowanego w doktrynie stanowiska o dopuszczalności bezprzetargowego organizowania przez gminy odbioru odpadów komunalnych za pomocą gminnych jednostek organizacyjnych. Inaczej mówiąc, obowiązek przeprowadzenia przetargu w takiej interpretacji dotyczy tylko sytuacji, w której organy gminy zdecydują się na powierzenie tego typu zadań podmiotom zewnętrznym, czyli przedsiębiorcom, w tym spółkom gminnym. Ale jak to już było chyba wczoraj też podkreślane i nawet dzisiaj była o tym mowa, jest to sytuacja wysoce sporna i jest to problem rangi niewątpliwie Trybunału Konstytucyjnego. Także zobaczymy, w jakim kierunku pójdzie to rozstrzygnięcie. Oczywiście tak samo jak to miało miejsce przy regionalnych instalacjach przetwarzania odpadów, również w tym przypadku mamy do czynienia z wyłącznością trybów przetargowych. A więc nie znajdą zastosowania tutaj te przepisy prawa zamówień publicznych, które pozwalają przejść z trybów przetargowych na inne tryby, jak na przykład tryb negocjacji bez ogłoszenia, negocjacji z ogłoszeniem, czy nawet zamówienia z wolnej ręki, w sytuacji, kiedy poprzednio prowadzone postępowania w trybie przetargowym zakończą się, jak to ustawa tutaj mówi, wynikiem negatywnym. A więc te przepisy, mimo że są obecne w regulacji prawa zamówień publicznych, nie znajdą zastosowania do przetargów związanych z regionalnymi instalacjami przetwarzania odpadów oraz do przetargów odnoszących się do odbioru odpadów komunalnych. A więc nie mamy tu do czynienia z prymatem trybów przetargowych, jak to ma miejsce w ustawie Prawo zamówień publicznych, tylko po prostu z wyłącznością trybów przetargowych. Jedynym wyjątkiem od tej sytuacji jest ten element, który został przewidziany w artykule 6f ustęp 2 zdanie drugie, mianowicie możliwość, czy nawet obowiązek zapewnienia wykonywania usług odbioru odpadów komunalnych w trybie zamówienia z wolnej ręki w sytuacji, kiedy zostanie rozwiązana umowa o odbieranie odpadów komunalnych. Co ciekawe, jest to nowa podstawa udzielania zamówienia z wolnej ręki, nieobecna w ustawie Prawo zamówień publicznych i odnosząca się tylko do tego rodzaju przetargu, czy do tego przedmiotu zamówienia. Zwróćcie Państwo uwagę tutaj też na pewną taką wręcz rażącą niekonsekwencję ustawodawcy, gdzie w tym samym przepisie w zdaniu pierwszym jest mowa o wskazaniu organu wykonawczego gminy jako podmiotu obowiązku niezwłocznego zorganizowania przetargu, ale już w następnym zdaniu jest mowa o tym, że to gmina ma w tym czasie, w tam tak zwanym międzyczasie zapewnić wykonywanie tych usług w trybie zamówienia z wolnej ręki. Więc nawet tego typu niekonsekwencje w obszarze jednego przepisu, jednego ustępu się pojawiają. I w zasadzie ostatnim elementem, do którego chciałbym się ogólnie odnieść, ponieważ regulacja ustawy o utrzymaniu porządku i czystości w gminach w zakresie, czy w takim zakresie, w jakim odnosi się do procedur udzielania zamówień, jest dość lakoniczna i takim przepisem, który odnosi się w pewnym sensie do samego postępowania udzielania zamówienia, jest artykuł 6d ustęp 4, w którym wskazuje się, jakie to w szczególności elementy powinny zostać ujęte w specyfikacji istotnych warunków zamówienia. Teraz powstaje tutaj pewna wątpliwość, patrząc na te zapisy, jak należałoby kwalifikować te elementy z perspektywy, czy te wymogi treściowe z perspektywy elementów specyfikacji, które są wyróżnione w artykule 36 ustawy Prawo zamówień publicznych. I tak należałoby stwierdzić, że te wymogi, które są tu określone w punktach od pierwszego do czwartego, czyli między innymi wymogi dotyczące przekazywania odpadów do regionalnych instalacji, rodzaju odpadów komunalnych odbieranych selektywnie, standard sanitarny wykonywania usług, czy obowiązek prowadzenia dokumentacji związanej z działalnością objętą zamówieniem, powinny być w specyfikacji ujęte albo jako elementy opisu przedmiotu zamówienia, jeżeli są rzeczywiście ściśle związane z przedmiotem zamówienia w tym przypadku, albo jako elementy będące tak zwanymi warunkami umowy, czyli postanowieniami, które zostaną wprowadzone do finalnej umowy w sprawie zamówienia publicznego, czyli powinny zostać wprowadzone do wzoru tej umowy. Natomiast jeżeli chodzi o punkt piąty, Czyli szczegółowe wymagania stawiane przedsiębiorcom odbierającym odpady komunalne od właścicieli nieruchomości, ponieważ wprost jest tu mowa o wymaganiach stawianych samym przedsiębiorcom, a nie świadczeniu, które ma przez nich być realizowane. W związku z tym należałoby stwierdzić, że chodzi w tym przypadku o warunki udziału w postępowaniu, a więc te wymogi powinny być wyrażone w zgodzie z właściwymi przepisami ustawy dotyczącymi warunków udziału w postępowaniu, pozostając w zgodzie z pewną podstawową regułą dotyczącą ustalania warunków udziału w postępowaniu, a mianowicie tym, aby warunki te były związane z przedmiotem zamówienia i proporcjonalne do skali trudności związanej z realizacją zamówienia. I to jakby wszystko, <laughs> co przygotowałem, jeżeli chodzi o kwestie związane właśnie z przetargami w tym obszarze ustawy o utrzymaniu porządku i czystości w gminach. Także dziękuję bardzo.